Kurde, mogłem snajperkę jednak zostawić. Nie robiłbym takich dołków.
No ale co, snajperko to będziesz chodził tego. Jest!
O, co ma?
Jest! Nie wiem.
A, witam Was na kanale Odkrywca Żbik. Dzisiaj. Patrzcie, kto ze mną jest w końcu. Adaś, pomachaj.
Pomachaj pędzlem.
<laughs> Jo.
Przyjechaliśmy posprzątać.
No, trochę posprzątamy. Trochę posprzątamy sobie, zobaczymy. Jesteśmy na naszej lokalnej w sumie plaży Zalewu Wiślanego.
6. Reaktywność 6.
No. Nie wiem. Mieliśmy snajperki, ale żeśmy zmienili na duże cewy, bo plaża jest inna.
20, 19.
Mieliśmy być w Suchaczu, tak?
Tak, mieliśmy zobaczył, ale pełno ludzi jest.
A pojechaliśmy, pełno ludzi jest, nie chcieliśmy chodzić między ludźmi i będziemy czyścić sobie z kapsli plażę w Tolkwicku, także zobaczymy, co wyskoczy. Na koniec pewnie się odezwiemy, to dzisiaj będzie pewnie krótki filmik i tyle. Nie chciało nam się zasuwać do Krynicy morskiej, bo za daleko. Tak mówię, sobie pokopiemy.
Nie, chmurek czarny.
No, idą chmury zaraz. O, takie. Już coś ma? Nie ma.
No, nie, to jest tylko.
<laughs> A. Kurde, mogłem snajperkę jednak zostawić. Nie robiłbym takich dołków.
No ale co, snajperko to będziesz chodził tego. Jest!
O, co ma?
Jest! Nie wiem, czarny.
O, dobra, pierwszy fancior, dobra.
Kapsel. Nie
Dobra, trzymajcie się do potem. O, znajdy z plaży, kurde. Niech dzieciak na to stanie. Jest jakiś koszmar. Szok. A sam tu z dzieciakiem przyjeżdża. Tragedia jak nic. Dobra, lecimy, zabieramy. O, jest taki niecodzienny fant z plaży. Tu kiedyś solidek mi wpadł. A teraz to chyba od guzika jakiegoś jest. A, dwuwarstwowy czy jakoś tak. O. Widzicie? Całkiem ocho. Nie ma nic. Chyba mam 2 złote. A. I taką fajną piłkę. <laughs> Dobra, same śmieci. Ale zbieramy. Mamy kosztowności. <laughs> Jakaś bransoletka bazarowa. Ale diamenty są. O. O, jednak można coś tutaj znaleźć fajnego. Medalik się trafił. O.
Nie wiem, jaki to materiał. Trochę nisko biło. Znaczy nie na aluminium. Chociaż sam nie wiem, później sprawdzimy. Nie ma ucha, taki nadgryziony, ale wyszedł syf straszny. Dobra. Lecimy dalej. To jest urobek. Te 1400 z plaży co wyciągają. <laughs> Ja mam z 5 zł. Ten fajny guzik ciekawy, co wypadł i medalik. No, foremka i ten.
1400 plaży.
A teraz bonus, uwaga. Tak.
O kurde. Old Spice.
O, patrzcie.
Pakorabane. No ja swoje wyrzuciłem już.
No takie coś. No takie. Patrzcie ile.
To lepiej. Pani Goździkowa, chcesz?
Szkła, kurwa.
Mm.
Tragedia.
Dwie to znalazłem też. Tu są moje, jakbyś chciał zobaczyć,
A to jeszcze takie coś.
to są moje śmieci.
Olejki, jakieś coś. O, Adasia śmieci. Masakira.
Masakra.
To jest coś strasznego.
No mów. A tutaj gościu mnie zaczepił, że oni sprzątają ponoć.
Co?
Maszyna to jeździ i sprząta.
No, jakoś tak.
Ale nie chce mi się wiedzieć.
Coś kurde nie do końca.
No i dobra. Wiem o co zobaczę, zobaczę tam jeszcze.
O, najgorsze szkła.
Podjedziemy do
Kurde molek. No ten guzik fajny. Jedziemy jeszcze do... Gdzie?
Puchacza zobaczysz.
Ale tam chyba impreza jest. Jak sobota.
Nie chyba, no gdzie?
Tak mi się zdaje.
No zobaczymy.
Co?
Zobaczymy, podjedziemy.
No to zobaczymy. O, jest foremka i piłeczka.
Co ty dwoma torbami chodzisz?
No bo jedną mam na śmieci, a drugą mam na monety. To mniejszą mam na monety, bo monety jest tyle, że prawie w ogóle. Dobra. Tymczasem, może jak coś znajdziemy, to jeszcze się coś dokręci. Mam nadzieję.